DJI Airunit O3, czyli klasa sama w sobie. Najnowsza, choć nie zupełnie już taka nowa, ale wciąż zdecydowanie najlepsza kamera cyfrowa, którą możesz zainstalować na pokładzie swojego drona, chociażby takiego jak ja tutaj mam, czyli Mark V, dając Ci równocześnie odgląd w czasie rzeczywistym z ekranu Twoich gogli. I drogi widzu, jeżeli jesteś przed zakupem właśnie tej kamerki, zachęcam Cię do obejrzenia całości materiału, ponieważ opowiem Ci o czterech najbardziej kluczowych kwestiach związanych właśnie z tą kamerą, a mianowicie jak podłączyć tą kamerę do gogli, w szczególności gogli Vision 2, ponieważ wiem, że u niektórych pojawiły się tam problemy. Następnie, jak ustawić OSD na wyświetlaczu Twoich gogli, żeby następnie pokazać Ci, jak zwiększyć moc sygnału wizyjnego. A na koniec pokażę Ci, jak dokonać wymiany właśnie tej kamerki Airunit O3, jeżeli doszłoby niestety do nieszczęśliwego wypadku, czego Ci nie życzę. Także lecimy! Na początek może jednak kilka słów wprowadzenia odnośnie specyfikacji samej kamery. Moi drodzy, DJI Airunit O3 posiada obiektyw szerokokątny o ekwiwalencie 12,7 mm, co umożliwia zapis obrazu w obszarze widzenia do 155 stopni. Dodatkowo posiada on rozdzielczość 4K z możliwością zapisu do 120 klatek na sekundę, więc naprawdę bardzo przyzwoite parametry. Przysłona jest tutaj dosyć standardowa, popularna, znana chociażby z serii R2 oraz R2S, czyli 2,8. Dodatkowo istnieje tutaj możliwość regulacji ISO w zakresie od 100 do 25,5 tysiąca oraz możliwość zapisu plików w formacie MP4. Natomiast wróćmy może do samego podłączenia właśnie tej kamerki z goglami. Moi drodzy, jeżeli posiadacie gogle DJI 2, nie powinniście mieć najmniejszego problemu z podłączeniem ich, ponieważ posiadają one najnowsze oprogramowanie. Natomiast jeżeli latacie na goglach tego typu, czyli DJI Vision 2 i nie robiliście przez dłuższy okres czasu aktualizacji oprogramowania, należy to teraz uczynić. Jak to zrobić? Oczywiście podłączamy gogle do komputera za pomocą kabla z jednej strony USB typu C, z drugiej strony USB typu A, czyli dosyć popularnego. Korzystamy z aplikacji DJI Assistant 2, następnie wybieramy z opcji najnowsze oprogramowanie, dokonujemy aktualizacji, a następnie rozłączamy, robimy reset, no i w opcjach już mamy możliwość wyboru tej kamery. Dodatkowo, jeżeli chcecie już dokonać pełnego podłączenia, należy dokonać resetu za pomocą przycisku, który znajduje się na przykład w tym miejscu obok gniazda zasilania, a następnie to samo uczynić w module, który jest podłączony do kamerki właśnie DJI Airunit O3 i możecie się już cieszyć z odglądu w bardzo wysokiej jakości z waszego drona. Także powiedziałbym no big deal, czyli tak naprawdę zero problemu. Natomiast problemy pojawiły się już podczas próby ustawiania OSD na wyświetlaczu w goglach. Wiele osób miało z tym problem. I już tłumaczę, jak można to ustawić w najłatwiejszy sposób. W tym wypadku musimy skorzystać z aplikacji Betaflight. Następnie wchodzimy w porty, gdzie pod pozycją UART mieści się wizja z waszego dronu i należy zmienić VTX na MSP plus Display Out. Dalej wchodzimy pod pozycję Preset, gdzie wpisujemy DJI OSD O3. Następnie sprawdzamy ścieżkę poleceń, którą można przekopiować bądź przepisać do ścieżki CLI i całość należy zatwierdzić klawiszem Enter, a następnie na końcu zasejwować. I moi drodzy, już od tego momentu możecie się cieszyć z dostępności OSD na ekranie waszych gogli. Natomiast zastanawiające jest to, dlaczego produkt DJI, czyli w tym wypadku kamerka Airunit O3 i chociażby tego rodzaju gogle, czyli Vision 2, nie zostały ze sobą już sparowane w taki sposób, żeby to OSD było dostępne na wyświetlaczu. Potraktowałbym ja przynajmniej to w charakterze pewnej niedoróbki i mam nadzieję, że przy okazji aktualizacji Assistant 2, no to już będzie narzucone. Natomiast na sam koniec, moi drodzy, jeszcze chciałbym Wam pokazać, jak można zwiększyć moc sygnału połączenia, chociażby pomiędzy tego rodzaju goglami, a tego rodzaju kamerą.
Więc w pierwszej kolejności muszę Wam powiedzieć, że oczywiście w Europie, żeby latać zgodnie z przepisami, możecie latać tylko na systemie CE, który jest dużo słabszy od FCC. Natomiast jeżeli chcecie sobie przetestować, jak ten sygnał działa, to trzeba stworzyć plik ham cfg config, które niestety nie możecie stworzyć, jak to było wcześniej, chociażby w notatniku, ale do tego potrzebny jest program Node++. Ja pozwoliłem sobie ten plik już wcześniej stworzyć, który jest oczywiście dostępny poniżej w opisie. Można go sobie wziąć, przekopiować, następnie rozpakować i przegrać na kartę i włożyć ją oczywiście do gogli, co umożliwi Wam odblokowanie pełnej mocy sygnału. Natomiast tak jak mówię, jest to niezgodne z przepisami unijnymi, dlatego potraktujcie to tylko i wyłącznie jako ciekawostka. A na sam koniec, moi drodzy, pokażę Wam, jak wymienić kamerkę DJI Airunit O3. No jeżeli doszłoby niestety, tak jak chociażby w moim przypadku, do nieszczęśliwego wypadku. Także ja się już z Wami żegnam i życzę Wam samych bezpiecznych lotów. Trzymajcie się, hej!
Preview.